Rozdział 10. Oto doskonała dziecina o gołębim sercu. Napisane tego samego dnia. Mówi Jezus, Salomon przekazuje słowa mądrości. Jeśli ktoś jest mały jak dziecko, niech przyjdzie do mnie. I naprawdę ze swej twierdzy, z murów swego miasta wieczna mądrość rzekła do odwiecznej dzieciny, przyjdź do mnie. Płonęła z pragnienia posiadania jej. Później syn przeczystej dzieciny powie, pozwólcie małym dzieciom przychodzić do mnie, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Kto się do nich nie upodobni, ten nie będzie miał udziału w moim królestwie. Biegną jeden za drugim dwa głosy. Głos z nieba woła do malutkiej Maryi, przyjdź do mnie, a głos człowieka mówi, mając na myśli swoją matkę, przyjdźcie do mnie, jeśli potraficie stać się jak maleńkie dzieci. Za wzór pokory stawiam wam moją matkę. Oto doskonała dziecina o gołębim sercu, prostym i czystym. Oto ta, u której całe lata stykania się ze światem nie rozjątrzyły ducha, nie doprowadziły go do okrucieństwa, zepsucia, obłudy i zakłamania. Stało się tak, bo tego nie chciała. Przychodźcie do mnie, patrząc na Maryję. A ty, Mario, która ją widzisz, powiedz mi, czy jej dziecięce spojrzenie różni się od tego, jakie widziałaś u stóp krzyża lub rozradowane zesłaniem ducha. Czy było ono inne, kiedy jej powieki opadały na oczy gazeli, bo nadeszła dla niej pora ostatniego snu? Nie. Najpierw było to niepewne i zdziwione spojrzenie dziecka, potem, w chwili zwiastowania spojrzenie pełne zdumienia i skromności, następnie szczęśliwe spojrzenie matki w Betlejem, później pełne czci spojrzenie mojej pierwszej najlepszej uczennicy, później rozdzierające spojrzenie udręczonej na Golgocie, potem promieniste spojrzenie w czasie zmartwychwstania i pięćdziesiątnicy, w końcu zaś zamglone spojrzenie ekstatycznego snu ostatniej wizji. Jest ono tym samym spojrzeniem i wtedy, gdy spogląda po raz pierwszy i gdy zmęczone zamyka się na światło po zobaczeniu wielu radości i okropności. Jej wzrok jest pogodny, czysty, spokojny. To skrawek nieba, który ciągle taki sam jaśnieje na twarzy Maryi. Nigdy nie zaćmiła go dymną zasłoną złość, kłamstwo, pycha, nieczystość, nienawiść ani ciekawość. To oczy spoglądające na Boga z miłością, czy to przez łzy, czy to przez uśmiech. Pieszczą i przebaczają z miłości do Niego. Wszystko znoszą, a miłość do Boga czyni je niedostępnymi dla ataków złego. On bowiem bardzo często posługuje się okiem, żeby wejść do serca. Czyści, święci, zakochani w Bogu mają oko czyste, spokojne i błogosławiące. Powiedziałem, światłem Twego ciała jest oko. Jeśli oko jest czyste, całe Twoje ciało będzie w światłości. Jeśli jednak oko Twoje jest zaćmione, cała Twoja osoba znajdzie się w ciemności. Święci posiadają wzrok, który jest światłością dla ducha i ocaleniem dla ciała, ponieważ podobnie jak Maryja w ciągu całego swego życia patrzyli tylko na Boga. Co więcej, jest w nich jeszcze wspomnienie Boga. Wyjaśnię Ci kiedyś, mój mały głosie, znaczenie tego mojego ostatniego słowa.